Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do Dino Parku. No to tak, zaczniemy od zrobienia takiego porządnego porządku. Bo zobaczcie, ile tu mamy wszystkiego narzucanego, żeby tutaj wysprzątać wszystko. Tutaj nam tak nabałaganili. I po kolei sobie sprawdzimy, czy możemy jakieś sklepiki ulepszyć, ale za kaskę. Po prostu wszystko jest za... Za diament, za tu, tutaj nie, czekajcie, tutaj są amonity jakieś. Nigdy nie umiem, nie wiem skąd oni taką nazwę wzięli, ale dobra. Jak już taką nazwę wzięli, no to niech już jest taka nazwa. Hmm, czekajcie, coś mi tutaj głośno wszystko chodzi. Nie można nic więcej ściszyć. O, jeszcze tak jakoś głośno chodzi, ale dobra, już jest troszkę lepiej. Będziemy sobie tutaj powoli przesuwać i jechać do końca tutaj tą naszą dróżką. I ją wysprzątać i wyczyścić. Czekajcie tutaj, a nie za dziesięć. A to też nic. Tutaj mamy troszkę podlewania. Podlejemy sobie to calutkie tutaj. I tutaj między tymi drzewkami też można to podlać zaraz za jednym razem. Dobra, idziemy wyżej. Mamy no takie przeskoki, że normalnie aż zacięcia robi. Tutaj sobie podlejemy. Tutaj mamy największą naszą e, hodowlę roślin, którą też trzeba wszystko popodlewać. Dobra, idziemy dalej. Ja myślałem, że to tego dinozaura się podlewa. To się podlewa to, co jest za nim. Dobra. <laughs> To teraz było dobre, żeby dinozaura podlewać. I sobie wyczyścimy wszystkie te śmieci. Elegancko. Do rozmnożenia. To ja potrzebuję rozmnożyć tak. Chyba tego. I ja potrzebuję rozmnożyć nie wiem którego. Któryś tu miał dość taki większy poziom. Ten chyba. E, aha, trzeci i czwarty poziom. No dobra, to tak, no to potrzebuję tego rozmnożyć na większy poziom. Tak, potrzebuję osiągnąć chyba tam któryś poziom tutaj w rozmnażaniu, więc sobie rozmnożymy go. To tutaj Dobra, czekajcie. Jesteśmy tutaj do konkursu. Mamy coś do przekazania. Mamy coś do przekazania. Dwie karty. Dwie karty. Trójkę mamy. Tutaj możemy tego też przekazać. Nie wszystkie, elegancko. Troszkę mi tam przybędzie, nie? Ile on kosztuje, żeby mi tam przekazać? jeden i pół tysiąca? No to dajcie, i tam na dziesięć tysięcy przekażemy. O, e, przekazałeś siedem, otrzymałeś, otrzymałeś ten punktów reputacji, elegancko. E, czekajcie, mamy tu jakieś podglądy tutaj naszych profili? Albo czegoś. E, szanse na hodowli, tu nas nowego członka zbierają. Gdzie ja tu jestem? A tutaj byłem, dobra. Tutaj. Tutaj mam trzeci poziom. Ten ma piąty poziom. Ten ma dwunasty poziom. Ósmy, siódmy, dziesiąty. Ja mam trzeci. A nie, no to popatrzcie, to ich, ja ich chyba tak, to ja ich chyba mogę tak podgonić trochę, nie? Nie, mnie stać, no co mnie nie stać, ja chyba mam tyle kasy, nie? Ile tam mam kasy? Ja nie widzę, mam milion, no to dobra, damy sto tysięcy. Chyba możemy tyle dać, nie? Dostanę coś fajnego? tysiąc punktów reputacji, ok. Zmieniło mi się coś? Trzeci poziom. Jeszcze siedem dziewięćdziesiąt siedem punktów, to musiałbym jeszcze chyba jednego oddać. Nie, piętnaście punktów tylko to daje reputacji, no to no to troszkę się pomyliłem. Myślałem, że szybciej to nabiję, jak oddam tyle, ale niestety to trzeba oddać dużo więcej tego, no ale ale czekajcie, no dobra, teraz nie umiem znaleźć klubu. Troszkę tego oddałem. Chyba nie jestem taki zły w tym klubie, że, że tam nie oddałem. Jak pisali, przynajmniej po jednym oddawać. No coś oddałem, tak? Zrobimy sobie tutaj porządki i szukamy tutaj naszych dinozaurów, którym trzeba tutaj pomocy dać. Mamy ich tutaj dosyć sporo, więc trzeba wyszukać wszystkich, żeby wszystkim pomóc. Dobra, przejdziemy tutaj do tych. Tutaj chyba nie mam żadnego pomagiera, nic ustawionego.
E, temu brakuje, tutaj brakuje mu hmm, takiego czegoś. Czy my mamy takie coś na przykład z kart? Czy my mamy takie coś na przykład z kart? Nie mamy takiego czegoś na przykład z kart. E, ten jest postawiony, tak? Tego mamy, więc wymienię jak najbardziej. Tu wszystkie te dekoracje powymieniać. Może by się coś przydało, ale, ale wymiana ważniejsza. Dobra. I tutaj musiałbym jeszcze pooglądać, bo obstawiam, że na pewno coś tu jeszcze będzie do wymiany. E, wiecie co zauważyłem? Że tutaj, zobaczcie, tu mamy do skompletowania potrzebujemy sto tysięcy, pięćdziesiąt tych, potrzebujesz jeszcze bursztynów, albo za pięćdziesiąt tych, możesz to wymienić. A jeżeli my to wymienimy, zobaczcie, ile dostaniemy. Tego jest pięćdziesiąt sztuk i dostajemy trzy tysiące. Więc bycie w jakimś klubie, żeby zdobywać jakieś rzeczy, no to to jest opłacalne. Ja tutaj wymieniam te trzy tysiące, bo po prostu nie zależy mi na tym, żeby nazbierać tutaj na te sześćdziesiąt za jeden, nazbierać tutaj na te, te posągi, bo i tak to będzie ciężko nazbierać, ale powymieniamy sobie to i będziemy mogli postawić jakieś nowe dinozaury za zamian za to, nie? Tutaj nie możemy nawet tego postawić. dwadzieścia, dobra, tego nie możemy. No to nie, będzie, nie będziecie mieć jedzonka. Nie będziecie mieć jedzonka, jedziemy dalej tutaj z tym. Muszę już patrzeć, jakie mam w kartach, bo tego po prostu nie da się spamiętać, jakie się ma w kartach. Hmm, taki fioletowy, czy on jest w kartach? Nie, fioletowego nie mam w kartach. Jest to naprawdę ciężko spamiętać, jakie, jakie ma, mamy w tych kartach dinozaury, a jakie nie mamy. Tutaj mamy zombiaka jednego. O, co do zombiaka. Zobaczcie. E, event tutaj świąteczny się dobiegł końca. No i powiem wam, nie udało mi się nazbierać na te, ale udało mi się zdobyć te dwa dinozaury. Nie wiem, gdzie je mam. Nie wiem, czy gdzieś zostały postawione, czy coś.
Gdzie one mi tu wywędrowały? Tu mam dinozaurów do stawiania masę. Gdzie mi te dwa teraz wywędrowały? Są. Kupić wybieg. Kupujemy wybieg. Jeśli wybieg będzie budował dwadzieścia siedem sekund. Dobra, wiemy, że są na końcu, więc idziemy szybkością do końca. I ten może być... O, on razem z tym może być, ale zajebiście, patrz. Jak on zarobiście z tym wygląda. Ale czemu on nie może być tutaj? Czemu musiał być nowy wybieg postawiony do niego? Przecież mam te wybiegi. Gdzie on mi teraz uciekł? Widzieliście go? On był na końcu, a teraz go nie ma na końcu. Jest. Po prostu tu jest pewnie coś, co mu nie odpowiada i dlatego tutaj nie możemy go postawić. Tak. To? Nie, nie odpowiada mu zabawka. No tak, zabawka mu nie odpowiada, bo ma mieć tą zabawkę. Dlatego mu zabawka nie odpowiada i dlatego nie szło go tutaj postawić. No ale dobra, jak sobie tutaj żyje, to niech sobie tam jest. Dwa eleganckie postawione nawet dinozaury. Jest fajnie, że się udało. Tutaj mamy jednego jakiegoś. E, co to jest? Min-min jakiś. Taki jakiś fioletowy on jest bardziej. Czy ja mam tutaj jakiegoś takiego fioletowego? No nie mam drugiego takiego fioletowego nigdzie. Niestety nie mamy takiego drugiego. Nie, to jest ten? Nie. Mm, o, tutaj już mamy pomału zaś yy, też z kart z klubu. Skompletuj. Za dwadzieścia tych. Chyba możemy skompletować. Też całkiem fajnie, że się udało uzbierać. Więc może jeszcze raz jakiś event i będzie uzbierany. Ale tego już chyba też mamy w kartach. Zobaczcie, to są te duże takie, które sobie tutaj skaczą. To jest ten, nie?
Auto jakiś. No, to jest ten. Ja go tutaj mam w kartach całego skompletowanego, więc zrobimy wymianę. Wszystkie karty wymieniamy. Idziemy dalej. Tutaj mamy tylko, widzę, jednego. Więc ile nam nas będzie kosztować wymiana na tego drugiego? Hmm. Skompletować. tysiąc dwieście. No i co? I mamy dwa. Tak, nie było to drogie i elegancko udało się postawić nam drugiego dinusia. Więc myślę, że troszkęśmy sobie tutaj napracowali, troszkęśmy porobili, troszkę się nam udało podostawiać różnych dinozaurów. No i tak, myślę, że dalej tego nie będziemy męczyć, bo będzie nam odcineczek za długo trwał. Przeniesiemy sobie to na inne odcineczki. Tutaj mamy fajnie już full wyposażone prawie. O, tutaj możemy jeszcze to postawić. I możliwe, że jeszcze będziemy mogli postawić tutaj to. To jest to. To jest to. O. I mamy full wyposażony wybieg. Możliwe, że jeszcze będzie szło ich rozmnażać. Legowisko na poziom drugi, ale od dwudziestego ósmego dopiero levelu mogę podnieść teraz, czy nie? Nie mogę. dwudziestego szóstego levelu. No to jak będzie miał dwudziesty szósty level, no to za chwilę to podniesiemy wybieg legowiska i będzie szło rozmnażać tutaj te nasze nowe, nowe dinusie. A Was zapraszam do komentowania, subskrybowania i do obejrzenia następnych odcineczków. Cześć Wam!